Święta Bożego Narodzenia, które całkiem niedawno świętowaliśmy, a ciągle trwamy w okresie liturgicznym Bożego Narodzenia, są bardzo silne. Bardzo silne i oddziałują na nasze wspomnienia. Przypomina nam się nasze dzieciństwo, wiele miejsc i sytuacji związanych z świętowaniem Bożego Narodzenia w naszych domach, kościołach. Niewątpliwie wielkie znaczenie dla nas ma szopka, która jest zawsze konstruowana w naszych parafialnych świątyniach. Początek żłóbka to rok 1223. We Włoszech święty Franciszek z Asyżu jako pierwszy skonstruował szopkę, czyli w sposób zewnętrzny, obrazowy ukazał scenę Bożego Narodzenia. To właśnie tam, w Greccio, w skale wymytej, w grocie wymytej ze skał wulkanicznych, która należała do jego przyjaciela, znanego rycerza Giovanniego Velita, święty Franciszek skonstruował szopkę. Dzisiaj na całym świecie, w nawiązaniu też do miejscowych tradycji, konstruowane są szopki. Dzisiejszy odcinek naszego magazynu katolickiego poświęcimy szopkom betlejemskim, szopkom bożonarodzeniowym w naszych parafiach, w parafiach naszego miasta.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha Święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win.
Odkupienie win.
Wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj. Moje dzieciąteczko, li, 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 laj. Śliczne paniąteczko, li, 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 laj. Moje dzieciąteczko, li, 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 laj. Śliczne paniąteczko, wszystkie stworzenie, śpiewaj Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj. Wielki Królewiczu, li, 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 laj. Niebieski dziedzicu, li, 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 laj. Wielki Królewiczu, li, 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 laj. Niebieski dziedzicu. Cicho wietrzyku, cicho południowy, cicho Śpiewaj, nie śpi anicz nowy. Li, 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 laj. Mój wonny kwiateczku, li, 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 laj. Ubogim żółbeczku, li, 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 laj. Mój wonny kwiateczku, li, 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 laj. Ubogim żółbeczku. Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Bo uboga była, rąbek z głowy zdjęła, który dziecię owinąwszy siankiem je
Jezus Chrystus narodził się w warunkach bardzo ubogich.
Dziś pewnie, kiedy wchodzimy do naszych świątyń i oglądamy żłóbki, oglądamy szopki, niektóre podobają nam się bardziej, inne mniej, ale nie możemy zapomnieć o jednym, że podstawowym znaczeniem konstruowanej w kościele szopki jest to, żebyśmy po raz kolejny zdali sobie sprawę z tego, jak bardzo Bóg wchodzi w biedę człowieka, wchodzi w jego sytuację, wchodzi w jego życie. I tak nawiązując do słów poety i patrząc na nasz dzisiejszy odcinek magazynu katolickiego, na taką panoramę szopek w naszym mieście, może należałoby się odwołać właśnie do słów, które mówią o tym, że wierzymy, że Jezus Chrystus narodził się w Betlejem, w betlejemskim żłobie. Bardzo dobrze. Ale poeta mówi, że biadą jest, jeśli ten Bóg nie narodził się w tobie, jeśli nie narodził się w naszym sercu. Czy nasze serca przypadkiem nie są bardzo podobne do żłóbka? Powinny takimi być, powinny być proste, ale otwarte, gościnne dla tego, który staje się człowiekiem, pozostając ciągle Bogiem. Staje się jednym z nas.
Nasze pierwsze poświąteczne spotkanie inaugurujemy w Muzeum Diecezjalnym we Włocławku. W końcu roku 2012 została otwarta ekspozycja zatytułowana Za pokolenia i dla pokoleń. Jest to bardzo interesująca wystawa różnych dokumentów historycznych, bodajże najstarszych w naszej diecezji. I kilka słów o tej wystawie powie nam tutaj kustosz Muzeum Diecezjalnego, ksiądz profesor Piotr Sierzchała.
W dniu 27 grudnia minionego roku została otwarta w Muzeum Diecezjalnym we Włocławku wystawa pod tytułem Za pokolenia i dla pokoleń. Obejmuje ona konserwację dokumentów z Archiwum Diecezjalnego we Włocławku. Na tej wystawie prezentowanych jest 29 najstarszych i najcenniejszych obiektów archiwalnych ze zasobów Archiwum Diecezjalnego we Włocławku. Zostały one poddane pieczołowitym zabiegom konserwatorskim zrealizowanym w minionym roku na zlecenie Kurii Diecezjalnej we Włocławku oraz Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Dziedzictwo Kulturowe – Wspieranie działań muzealnych. Na tejże wystawie możemy oglądać księgi, dokumenty najstarsze, jakie znajdują się w naszym archiwum. Dla ciekawości mogę podać, że są to dokumenty starsze niż data konsekracji Katedry Włocławskiej.
Znajdują się na wystawie dokumenty opisujące posiedzenia kapituły katedralnej, tak zwane też kopiariusze, i z tego cennego zespołu 11 kopiariuszy w 16 częściach zostały poddane dwa najważniejsze, w tym tak zwany kopiariusz królewski. Wszystkich tych, którzy chcieliby zobaczyć owe dokumenty, jest to jedyna okazja, przez najbliższy miesiąc, a więc do końca stycznia bieżącego roku, można zwiedzać Muzeum Diecezjalne. Dla ciekawości podam i dla zainteresowanych również, że muzeum jest już otwarte po 2 latach zamknięcia ze względu na prace remontowe i budowlane. Cieszymy się każdą osobą, która tu przyjdzie, która wcześniej oglądała owe muzeum, a dzisiaj może pooglądać je w trochę nowej szacie. I zaczynamy to właśnie takim wielkim akcentem i ciekawym akcentem, jakim jest pokazanie owych dokumentów. Wystawa, jak powiedziałem, jest czynna do końca stycznia. Można oglądać ją w dni we wtorek, czwartek i sobotę. To są takie pewne terminy. Myślę, że jeżeli ktoś, jakieś grupy zorganizowane, szkolne, przy wcześniejszym powiadomieniu możemy otworzyć muzeum razem z osobą, która po tejże wystawie oprowadzi. Będziemy bardzo się cieszyć Państwa obecnością.
W Ewangelii zapisanym fragmencie fakt, jak mędrcy ze wschodu przybyli, aby oddać pokłon Chrystusowi. Również i w naszym mieście chciałbym bardzo serdecznie wszystkich zaprosić do przeżywania tego wielkiego wydarzenia zbawczego. Najbliższą sobotę, to jest 5 stycznia, w naszej Bazylice Katedralnej o godzinie 17 odbędzie się koncert kolęd w wykonaniu pani Antoniny Krzysztoń, do którego udziału wszystkich serdecznie zapraszam. Wstęp wolny. Jest to jakby początek przeżywania Święta Trzech Króli. Następnie w niedzielę zapraszam na godzinę 10. Gromadzimy się na Zielonym Rynku, gdzie spod ratusza wyruszy korowód prowadzony przez Trzech Króli, którzy ulicami Bojańczyka, Warszawską, Placem Wolności, Brzeską przejdą przez nasze miasto i udadzą się do Bazyliki na świętowanie wspólne przy ołtarzu pańskim tego wielkiego wydarzenia. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam do udziału w tych naszych uroczystościach.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Skoro usłyszał to król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. W tym dzisiejszym słowie Jezus uwydatnia dwie postawy, jakie człowiek może przyjmować wobec Boga. Pierwszą z nich uosabiają mędrcy. Nasza tradycja nazywa ich królami, precyzuje ich liczbę, nadaje im imiona Kacper, Melchior i Baltazar. Ewangelia jednak pomija te szczegóły. Z Ewangelii wiemy tyle, że to byli poganie, którzy przebyli długą drogę, aby spotkać Jezusa, aby oddać Mu pokłon i złożyć dary: złoto, kadzidło i mirrę. Ojcowie Kościoła widzą w tych darach bardzo konkretne symbole. Złoto wskazywało na królewską godność Bożego Syna, kadzidło na Jego bóstwo, a mirra była zapowiedzią męki. Każdy człowiek wierzący, człowiek, który przejdzie pewną drogę za Jezusem, który wyjdzie poza swoje pogaństwo, opuści je, zostawi za sobą, odczuwa w swoim sercu naturalną potrzebę oddania czegoś Bogu, złożenia Mu czegoś w ofierze. I warto w kontekście dzisiejszej uroczystości zadać sobie właśnie pytanie, co ja umiem i potrafię i chcę oddać mojemu Bogu. Może warto uczynić to w tym samym kluczu, w jakim zrobili to mędrcy. Naszym złotem może być przecież wszystko to, co dla nas drogie i cenne, nasze bogactwo. Nie tylko bogactwo materialne, ale bogactwo ludzkiego intelektu, ludzkiego ducha, ludzkiego świata emocjonalnego. Bogactwem może być nasz czas, czas, którego ciągle mamy za mało. Kadzidło to nasza modlitwa, praktyki religijne, nasz wysiłek podejmowany bezinteresownie z miłości do Pana Boga. A mirra? Nasze cierpienie, samotność, niepewność, bezradność i lęk przed tym, co przyniesie jutro. Pytajmy dzisiaj, czy potrafimy oddać Jezusowi to wszystko, nasze dary, stanąć przed Nim tak jak mędrcy. A może tak jak Herod, który przeraził się na wieść o narodzeniu Jezusa, boimy się, że Bóg coś nam zabierze, że chce nas zniewolić, skrępować. Dlatego mimowolnie wypędzamy Go z Betlejem naszego serca przez oziębłość, zwątpienie czy grzech. Jest jeszcze jedna postawa, najpiękniejsza i najbardziej chrześcijańska, kiedy na wzór Jezusa, na wzór Bożego Syna narodzonego dla nas w ubóstwie, sami stajemy się darem, bezinteresownym darem dla Boga i bliźnich.
I taki dar jest najmilszy ojcowskiemu sercu naszego Boga. Z takiego daru Bóg najbardziej się cieszy. Jego ojcowskie serce się wzrusza, a całe niebo z całą pewnością, widząc ten dar, się uśmiecha.